Jako że chcę, żeby moje testy opon na tym kanale były wyjątkowe i inne, to jedzie się komfortowo, bo jest właściwie przewidywalna od pierwszego metra. W tych warunkach, gdzie powiedzmy jechałem turystycznie plus. Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab. Ja jestem na ostatniej tegorocznej rundzie Tarmac Masters. Moje wielkie rajdowe marzenie, bo właśnie tutaj chciałbym jeździć w przyszłym sezonie. No ale nie jestem jeszcze zawodnikiem, jadę lordem jako auto funkcyjne. Jestem pomiędzy zerami a literkami, czyli tak, tak zwany przedskoczek, jeżeli można by było to porównać do innego sportu. No i nie jestem tutaj, żeby wygrać, nie jestem tutaj, żeby jeździć szybko, ale jestem po to, żeby sprawdzać trasę i kontrolować, pomóc organizatorowi, żeby ten rajd był bezpieczny. I pomyślałem, że jako że chcę, żeby moje testy opon na tym kanale były wyjątkowe i inne, to pomyślałem, że nagram jeszcze jeden odcinek z oponą, którą już widzieliście na tym kanale, czyli Vredestein Ultrac. Dzisiaj warunki są bardzo trudne, jest zimno, poza tym specyfika tych tras jest taka, że one są delikatnie brudne, więc pomyślałem, że właśnie to jest dobre miejsce, żeby sprawdzić nowego Ultraka, który pamiętajcie, że na ten sezon jest nowością, więc jeżeli nie widzieliście mojego poprzedniego filmu, to zobaczcie zaraz po obejrzeniu tego, a uwierzcie mi, że trasy tutaj są wspaniałe, impreza jest wspaniała i mam nadzieję, że film będzie fajny. Do zobaczenia już z O S-ów.
Druga pętla za nami, to oznacza, że również dwie trzecie rajdu jest za nami. Staramy się jechać rozważnie, nie popełniamy błędów i bardzo dobrze mi się na tym jedzie, a przede wszystkim dlatego, że pierwszy odcinek właściwie jest zaraz po wyjeździe z serwisu, co oznacza, że nie mamy szans na dogrzanie opon. Startujemy na zupełnie zimnych oponach, a ta opona bardzo właśnie fajnie zachowuje się w takich warunkach, gdzie potrzebna jest przyczepność od pierwszego metra, czyli na przykład w takich jesiennych warunkach, jak widzicie za mną. Nie wymaga rozgrzania tak jak typowa sportowa opona, więc jedzie się komfortowo, bo jest właściwie przewidywalna od pierwszego metra, jak ja to często mówię.
Jak tam trzecia pętla już?
Kurczę, petarda.
Lepiej będzie, nie?
Znaczy wiesz, no my tam nie o czasy walczymy, tylko jakby zobaczyć, zobaczyć co się dzieje i gdzie jesteśmy.
Wyczucie bardziej.
Jakby świadomi jesteśmy zadania.
To super. <laughs>
W przyszłym roku przyjadę się pościgać, już wtedy nie będzie wymówek.
Do zobaczenia wtedy.
<laughs> Nawet już po zjechaniu z odcinka dalej ta opona, zobaczcie, jest miękka, jest plastyczna, dzięki temu fajnie się układa, a z drugiej strony no, jest asymetryczna, czyli ta część ma bardziej masywne klocki bieżnika niż strona wewnętrzna, więc ona również utrzymuje taką dynamiczną jazdę po zakrętach. Dobra, dzięki.
Dzięki, cześć.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy. <laughs> Podziękował za dobre. Bardzo dobrze teraz było. Jestem teraz na ceremonii mety Tarmac Masters Raid Radków, więc fajna <laughs> nazwa. Słuchajcie, Vredestein Ultraki absolutnie bezpiecznie dowiozły mnie właśnie w to miejsce, bez najmniejszych problemów. Cieszę się, że mieszanka nie wymagała dogrzania, więc w tych warunkach, gdzie powiedzmy jechałem turystycznie plus, mogłem się czuć bezpiecznie. Precyzja była dobra, a przez to, że opona jest bardziej ponacinana, to dobrze radziła sobie na tych brudnych fragmentach, gdzie było troszkę błota, troszkę wody, no i wyniesiony piasek na asfalt, więc cieszę się, że jeszcze raz mogłem Wam pokazać Vredesteiny Ultraki, tym razem w takim bardziej, chyba tak trzeba powiedzieć, ekstremalnym teście, więc polecam tą pozycję, a jeżeli chcecie sprawdzić ich cenę, to zapraszam, na dole jest link. Opony oczywiście są dostępne w sklepie internetowym intercars kropka p l, a ja się już teraz z Wami żegnam. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to tradycyjnie zostawcie na dole. Cześć!